Cześć, cześć, z tej strony Ola. Pokażę Wam, jak wbić to trofeum. A tak naprawdę pierwsze, co musimy zrobić, to udać się do naszej osady. Będzie tutaj e, najłatwiej zrobić to osiągnięcie, bo tak naprawdę mamy tutaj manekiny, na których możemy ćwiczyć e, i na których też wpadnie nam e, ten trofik. Dlatego pierwsze, co robimy, to przywołujemy oczywiście swojego konia, wsiadamy na niego i przy użyciu R jeden i oczywiście możecie sobie przy pomocy L trzy namierzyć e, naszego tutaj manekina. No i oczywiście e, musimy mu obniżyć pasek zdrowia do minimum, a następnie naciskamy kółko, żeby przykucnąć na naszym rumaku i R jeden, żeby zadać ostateczny cios. I to w sumie tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!